Hej, cześć, no bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony GygyluV, no i dzisiaj gramy w Fortnite'a. I niestety z tego co widziałem, niektóre filmy mi się nie nagrały, w sensie nie dodały, nie dodały się na YouTube. No mamy jakiś fajny skin z ekipy Fortnite na start. Sobie fajny skinek. E, dobra. Spotify Premium skin, ratowanie za Afriko, to fajne. No i dobra. I my te, a ja teraz idę do... Dobra. I dołączamy. Siemka.
Siema, powróciła na pocona.
Dobra, słuchaj. Ym, wybierz dowolną liczbę.
Siedem.
No to tak. siedem jest liczbą nieparzystą i dlatego ym, tak jakby najbardziej pasowały, y, pasowałaby jedynka. Więc uwaga, dzisiaj gramy tylko rzeczami z pierwszego rozdziału Fortnite.
Ej, dobra, ja mam pomysł. Wybierasz mi teraz skina. Wybierz numerek od jeden do... Czekaj. Od jeden do osiemnastu.
To dziewięć. Dobra, a wy, a wy widzowie zostawcie łapkę w górę. I su-, w sumie suba na kanale.
Ej, nie zgadniesz, kogo wybrałeś.
Kogo? O, krzaczor, dobra.
Krzaczora.
Fortnite i nie możemy brać ani łuków, ani nic w tym stylu.
E, serio nic?
Znaczy w sensie możemy brać tylko wolną pompę, normalny karabin, rewolwer. Znaczy w sensie możemy brać też prowizoryczne rzeczy, ale
Ty, czyli wszystko normalne oprócz pry, prowizorycznych i pierwotnych.
tak, tylko pierwotnych w ogóle brać nie możemy, a prowizoryczne możemy sobie przerobić na te normalne.
Okej.
Dobra. Jak chcecie widzowie więcej challenge, to, to zostawcie subiksa na kanale, żebyście nic nie przeoczyli.
A to my nagrywamy odcinek?
No tak.
O ja.
O.
Dobra, to siema widzowie.
Czyli gdybyśmy mieli części do samochodu, to wtedy y, moglibyśmy to przerobić, ale normalnie jak mamy to w ekwipunku, to nie możemy strzelać.
Czyli w tym przypadku mogę nawalać tylko z pompy.
Czyli możemy tylko prowizoryczne przerobić, czy tam pierwotne.
Tak. Bo strzelać z nich nie możemy, tak samo jak łuki.
Czyli prowizoryczne przerabiamy, że tak powiem.
Tak. Dobra, ogólnie.
Dobra, ja już wiem, gdzie ja lecę.
Dobra, na przyjemny może.
Nie, wiesz co? Ja już się załatwię. Dawaj na kible.
O ma. Dobra, wróciłem, musiałem tylko pójść po jedną rzecz, ale okej.
Zwykły karabin mi z, y, na iglicy wydropił.
Dobra, ja lecę na karkołomne.
O, to ja zaraz będę na karkołomnym.
Bo chcę mieć dosyć duże części te samochody.
Bo ja robię tą moją technikę. Ja robię moją technikę. Kurde, prowizoryczna strzelba. Ajajaj.
Choć tak szczerze.
Kurde.
Dobra. W kolejnym odcinku, widzowie, z Fortnite'a będziemy robili to samo, tylko że z brońmi z tego rozdziału. W sumie te bronie też były.
Kurde, zarobi...
O kurde, nie mogę brać tego.
zarąbałeś mi pewnie wszystkie rzeczy z tego, z karkołomnego.
Pierwotne.
Bo ty, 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 widzowie, ja muszę się na GygyluVa poskarżyć, bo ogólnie jak ja sobie otwieram skrzynkę, nie?
Dobra.
To on ten, to on mi podbiega i se na przykład broń bierze.
No. <laughs> Dobra, chwila, mam dla ciebie potki małe.
A ja mam.
A. Aha. A zapomniałem, że i tak tego brać nie możemy. Dobra, obecnie?
Ej, wiesz, że... Ej, czemu ty zaznaczyłeś prowizoryczną w ogóle?
Nie wiem czemu. Ale pompę?
No.
Dlatego, że mógłbyś sobie przerobić. O pierwotnych nie można już przerabiać.
Ale przecież pierwotnymi nie możemy grać.
No wiem. I dlatego prowi... A dobra, przypadkowo mi się zaznaczyło.
Dobra, wiem już, o co ci chodziło.
Kurde. A dobra, to nasz typ. Okej. Potrzebuję prowiz... Albo dobra, potrzebuję tylko normalny karabin i byłbym w domu ogólnie. Dobra, czyli z tego na, na razie strzelać nie mogę. Jakby ktoś stakował.
O! To na pompa.
Kurde, typy! Kurde, z, z tego strzelać nie mogę.
O kurde, jeszcze żem wysadził.
O kurde. Co tu się dzieje?
Dobra, jeden leży. Dobra, porobiłem ich.
Dobra, mają jakiś karabin. Ej, karabin, karabin. Dobra.
Ja też mam.
A bo ja w sumie biorę maszynówę.
Dobra. Ja będę miał wolną tą strzelbę, pompkę fioletową mam już.
Chwila, walę typowi aptekę i małe potki.
Ej, patrzaj, chcesz na potwierdzenie? Ja mam karabin szturmowy i strzelbę, pompkę fioletową.
Ale z tego co wiem, ty, takiego challenge'u chyba na YouTube jeszcze nikt nie zrobił. O ty, dobra, dawaj się do strefy.
O kurde, faktycznie. Jedź. Nie jedź w stronę iglicy, tyle ci powiem.
Dobra, dawaj na tyrolkę. O kurde, sorry. A tam typy!
Jezu!
Kurde, sorry.
Nie idę ci pomóc.
Ja. Kurde, ale przypał. Tyrolka się zbagowała.
No ta, jasne. A ci teraz nie pomogę, se ja se idę.
Dobra, ten typ ma trzydzieści sekund. Dobra, a ja lecę na karkołomne. O. Dwóch Neymarów.
Ej, nie leć od razu na karkołomne, bo ja mam technikę.
Dobra, ja lecę tam na ekran, zbieram ekran i następnie zbieram y, części do samochodu.
Dobra, te domki tam na tym są moje.
Ale według mnie taki fajny challenge.
Ja mam dzisiaj challenge, żeby nie padało, bo jadę na grilla.
O, ja wczoraj miałem. W sumie przedwczoraj miałem ognisko, a wczoraj miałem, grajcie, że ogólnie ym, w marcu to było tak, w tym roku w marcu przecież my byli ym, se y, z jogim na tym, na sankach, tak po prostu.
O kurde.
I, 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 em, i przypadkowo mu je rozwaliłem. I prawie w sumie tak jakby umarłem, ale okej.
<laughs> Pamiętam.
O nie, łuk! Choć w sumie w tamtym rozdziale były łuki, ale nie takie. Ty, jadę autem bez opon i zapotrzebuję kilka części.
Czy ty to słyszysz?
Nie?
Ej, chodź pod ten samochód.
Tak jest grzety jakby.
Tu gra piosenka przecież jakaś.
Tego się tylko obawiałem.
Co?
Ty, tyś Czarnobyl zrobił, czy co?
Ej, bo tu są typy.
Żartujesz?
Ej, ja Czarnobyl chyba zrobiłem. Tego wulkan dostał piątkę z matematyki.
Nie wiem.
Bo był aktywny.
<laughs> Typ tu gdzieś jest.
Ej, to dasz trochę, bo ja mam tu... Dasz trochę, bo ja mam tylko trzy golda. Nie no, żartuję, mam tysiąc osiemset. Coś ty zrobił.
Proedity. Ty dobra, w sumie dawaj zbierajmy matsy.
Idź stąd, moje.
Ty w sumie, ty będzie, będzie może miniaturka na odcinek, że tyś Czarnobyl zrobił.
A mam zrobić kolejny?
Nie rób, nie rób.
Kaj.
Super typów mamy. Typ przy mnie.
A ja zrobiłem właśnie Czarnobyl.
Raczej typy przy mnie, dobra, ja idę na samą górę, dawaj za mną.
A ja... Cele! Do mnie napierdzielają. Posuń się. Ja nie mam karabinu.
Podjazd?
Oczywiście, że tak. Matko, pompa za dwadzieścia dwa.
No tak, jeszcze żeście mnie zaboksowali. Ha, leży. Kurde, powalił mnie. Ale jeden leży, jeden leży, spokojnie. Ale mu heada trafiłem, panie.
Matko! Typ mi plecy zrobił.
Ale ej, ten co leży, nie? Ten bambol.
No.
To ja mu takiego heada zasadziłem.
Mm.
Ej, ja się coraz lepszy w fortach chyba staję.
No.
Już wiem, jak się klepać. Lepiej poczekać i lepiej wycelować. Niż strzelać jak na początek jakiś.
No.
Predator. Mi się ten skin mega nie podoba. Chociaż go mam. Bo wiesz, czym więcej skinów w szafce.
Zobaczę, czy pre... Ty predator nie ma mózgu.
Ej no. A mogę sprawdzić, czy ty masz?
<laughs> Ja mam mózg.
Ej, widzowie, mamy potwierdzenie, że skin <laughs> GygyluVa ma zęby. Ja to sprawdziłem.
Pamiętaj, że ja zawsze lecę na kino, a ty na tamte domki. W sensie na tą jedną wielką chatę.
No i na to, nie? O kurde.
Łuk, ja piernika. Dobra, wezmę, żeby typy nie miały.
Ej, wiesz co jest pl- wiesz co jest plusem tej chałupy? Że tu za zawsze dropi mm, niebieska pompa.
Nie. Ale lód mam zwalony, a w tamtej grze miałem kilka zielonych wolnych pompek.
I można ją przerobić.
Proszę, pompa wolna.
O!
Fajna pompa.
O nie, prowizoryczny.
Przynajmniej dobrze, dobrze, dobre jest przynajmniej to, że możemy sobie przerabiać te bronie. W tym krzaku jest zawsze skrzynka i od razu części do samochodu. Dobra, karabin zielony jest już git.
Ja potrzebuję dużo części.
Tylko wolę, tylko wolę sobie poszukać jeszcze.
O!
Albo sobie w sumie wezmę tą maszynówkę.
Niebieska wolna pompa.
Aha.
Ja bym potrzebował niebieską prowizoryczną. Pistolet maszynowy zwykły.
Dobra, ogólnie jest dosyć git.
Zielony.
A kolejny łuk. Nie, te łuki mnie prześladują w tej grze. Trzeba będzie do Ziobro dzwonić. Będzie tak, że wszystkie, wszystkie typy u nas się wyłożą i będzie tak, że będziemy, że potem nas dwójka dojedzie i mnie powali albo ciebie, no i kolejny typ z ich teamu yy, nas, mnie dobije.
No bo tak jest. Chcesz trochę?
Nie chcę.
A ja mam dziesięć.
Ja mam jedenaście, a mam też, też mam dziesięć. jedenaście, dwanaście, trzynaście? Hmm, chyba to jeszcze za mało mi się wydaje.
Nie no, zdecydowanie za mało.
No, to, to mało. Kurde, duża pota, nie mam za co. To już dobra, za bandaże biorę. Ale Liptonek. Matko, ty czarno robisz? O matko.
I z, ej! To, to chyba już trochę przesadziliśmy.
Dawaj na dach karkołomnego. Tam. Dawaj, bo nas zaraz jakiś cały napocony skład dojedzie.
O! Typy. Help me.
To jest bot.
Ej, to mogę go zabić.
sto trzydzieści dwa z karabinu.
Dwa z karabinu.
Jezu, ja mam aima na poziomie
Przeszukaj.
zerowym.
Dobra, bierz małe potki, jak możesz.
No jak mi zarąbał ammo do, do tego, do maszynowy, weź no daj.
Ty,
Ty. Apteki, panie.
ty R P G.
Nie gadaj. Co? Bier go.
Ale ja nie mam za co.
Ej, a... To ja wezmę za maszynówę. A. Nie ma ammo.
Ja mam amunicję.
Nie ma ammo. Dawaj, ja go biorę za tego. Za maszynówę.
Masz tam amunicję.
Gdzie? A, dobra, dobra, dobra.
Zaznaczyłem ci.
Wicior. Tamce. Słuchajcie, ja se szedłem, nie? I mówię, o kurde, gdzieś słyszę typa, nie?
No.
I ja se idę koło drzwi, typ otwiera drzwi, się na mnie patrzy, ja mu hela za a dwieście coś.
Ty, ale ty, ja mam chyba cheaty przez przypadek włączone.
Jak niby, na P S-ie się nie da.
No wiem, ale patrz, normalnie z karabinu się wali trzydzieści dwa.
No.
A ja typowi zadałem sto trzydzieści dwa. Jednym strzałem.
Źle ci się, źle ci się spojrzało.
Dobra, na nagraniach to będzie.
A ja, zależy jaki karabin masz.
Y, ten szturmowy.
Ale jaki kolor?
Niebieski.
No, no to możliwe, jak fela to możliwe.
Dobra.
Kaj ty ciśniesz?
No bo tam są dziki. Znaczy się wilki. A tam dinozaury.
Lol, faktycznie. Ej, pewnie teraz co typy nas tam trochę widzą, to sobie myślą, co za debile się boksują.
Dawaj tutaj. O kurde. Metalu nie mam.
Ja im R P G.
Typy nas widzą.
Ja bym...
Trzymam jeszcze przez chwilę, ale to nie potrwa długo.
No to jednak nic z naszego boksowania.
Dobra, trzeba się klepać. Kurde! Ten ma biało! Ajajaj. Ten kolorowy i ten taki niebieski ma biało. Ten, ma, ten na prawo ma biało. Ten ma biało.
Kurde.
Kurde. No nic. Ale jest drugie miejsce.
Dobra. Słuchajcie, <laughs> widzowie, my kończymy odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subiksa. No i co? No to do zobaczenia znowu kiedyś. Siema.